Czołem, w tym filmie pokażę, jak wykonać rolowanie i obronę okrężną. Zapraszam do oglądania.
Zacznijmy od tego, że idziemy w szachownicy. No żeby w ogóle rolowanie wykorzystać, musimy mieć kontakt z wrogiem. Załóżmy, mamy kontakt z przodu. Najpierw każdy obejmuje swój sektor ogniowy. Pierwsza dwójka na przód, później boki, no i ostatnia osoba na tył. I pada komenda dowódcy: roluj w tył. Pierwsza osoba zawija się, klepie ostatnią osobę, że jest ostatnia już z przodu, biegnie na tył, obejmuje ten sektor, ta osoba już jest zwolniona. Później ta osoba znowu biegnie, bierze tył i tak dalej, i tak dalej. Aż się zrolujemy, zerwiemy kontakt z przeciwnikiem. Właśnie do tego to służy, żeby po prostu zerwać kontakt z przeciwnikiem, jeżeli mamy słabsze siły. Co do obrony okrężnej, też zaczynamy tutaj z szachownicy. Zakładamy, że akurat cofamy się z rolowania, natomiast byśmy szli do przodu, działa to analogicznie, tylko odwrotnie. Pierwsze dwie osoby, które tutaj dobiegną, tworzą bramkę. Pierwsza osoba wystawia rękę do góry i każda przebiegająca osoba klepie ją, ta osoba zlicza, ile jest osób. Druga osoba mówi biegającym osobom, gdzie mają się ustawić. Biegnie pierwsza, mówi nie, 12, dziewiąta, gdzieś tam trzecia i dalej pomiędzy, dalej pomiędzy. No z tym tylko, że dowódca powinien być w środku, żeby mógł wszystko ogarniać, nie musiał własnego sektora trzymać. Ta osoba melduje mu, ile weszło osób, no i właściwie to tyle. Natomiast można zrobić to jeszcze inaczej, tu będzie bramka. Ustawiamy tylko najważniejsze sektory, gdzieś tam 12, 9, trzecia i następne osoby są już kierowane do tej drugiej osoby, za jej plecami. To akurat no, bramka stworzy jedno, tu właśnie dowódca dołączy do tego. Mamy cztery sektory. I wtedy, gdy jedna osoba pilnuje sektoru, druga może sprawdzić, czy niczego nie zgubiła, może napić wody, odnowić siły, a później tylko się zamieniają.
No i jeszcze znak ręczny do utworzenia obrony okrężnej. No i to było na tyle z tego materiału. Oczywiście w niedalekiej przyszłości kolejne odcinki. Do następnego, czołem.